Cześć, tu Natalia z projektu Natura. Miłego oglądania! Od zawsze szukamy sposobów na młody, zdrowy wygląd i szczupłą sylwetkę. Czegoś, co sprawi, że dobrze poczujemy się w swojej skórze. Szukamy sposobu na zrzucenie tłuszczu z brzucha, chcielibyśmy wzmocnić swoją odporność i mieć więcej energii. Ale nie chce nam się ćwiczyć i często popełniamy błędy żywieniowe, a to właśnie zdrowe odżywianie i ruch okazują się najbardziej pomocne w osiągnięciu zamierzonych celów. Czy wiedziałeś jednak, że niektóre rośliny mogą realnie pomóc nam schudnąć? Rośliny lecznicze są dobre w zapobieganiu i leczeniu chorób, ale niektóre są również świetne, kiedy chcemy spalić tłuszcz i schudnąć. Czy jesteś ciekawy, jakie to warzywa? Karczoch. Karczochy oferują naszemu organizmowi niesamowite korzyści. Obok brokułów i kalafiora karczochy są jednym z najczęściej spożywanych kwiatów na świecie. Jest tak nie tylko ze względu na ich niepowtarzalny smak, ale również na ich doskonałe właściwości lecznicze i odżywcze. Jeśli chcesz schudnąć, pomoże Ci w tym herbata z karczocha. Działa moczopędnie, detoksykuje i oczyszcza organizm, pomagając pozbyć się toksyn, tłuszczu i nadmiaru płynów. A oto przepis. Składniki. Trzy łyżki suszonych liści karczocha, sto mililitrów wody. Wrzuć liście karczocha do garnka z gotującą się wodą i pogotuj przez kolejne pięć minut. Następnie odcedź i dodaj miód lub stewię, jeśli chcesz. Zielona herbata. Kolejnym produktem, który na pewno pomoże nam schudnąć, jest zielona herbata. Po pierwsze, ma w sobie mnóstwo antyoksydantów, odtruwa organizm, redukuje wzdęcia, przyspiesza metabolizm i spala tłuszcz. Do jej przygotowania potrzebujesz jedynie jednej małej łyżeczki liści zielonej herbaty i jednej szklanki gorącej wody. Nie pozwól, by twoje liście się zagotowały, ponieważ niektóre odżywcze związki obecne w zielonej herbacie rozpuszczają się w gorącej wodzie. Zalej gorącą, ale nie za gorącą wodą zielone liście i przykryj pokrywką. Odstaw na trzy minuty, po czym odcedź i wypij bez słodzenia. Najlepiej jakbyś pił zieloną herbatę codziennie, ponieważ daje uczucie sytości i szybko zmniejsza objętość brzucha. Najlepiej jest pić ją na czczo. Cynamon. Cynamon to świetna przyprawa, która korzystnie wpływa na utratę wagi, a oprócz wielu innych korzystnych właściwości może również pomóc w kontrolowaniu cukrzycy. Herbatę cynamonową należy przygotowywać codziennie, po czym można ją przechowywać w lodówce lub poza nią. Do jej przygotowania potrzebujesz czterech lasek cynamonu, jednego litra wody. Do tego celu należy gotować cynamon przez dziesięć minut w garnku, po czym wyjąć laski cynamonu i poczekać, aż ostygnie. Przed jej wypiciem możesz dodać do mikstury kilka kropel cytryny. Idealnym rozwiązaniem jest spożywanie do trzech filiżanek tej herbaty dziennie, przed śniadaniem, lunchem i kolacją.
Mniszek lekarski. Mniszek ma niesamowite korzyści dla naszego zdrowia, a do tego pomaga spalać tłuszcz. Czy wiedziałeś o tym? Mniszek lekarski pomaga oczyścić organizm i ułatwia eliminację płynów, tłuszczów oraz toksyn. Do wykorzystania mniszków w swojej diecie będziesz potrzebował jednej łyżki zmiażdżonych korzeni mniszka lekarskiego oraz stu pięćdziesięciu mililitrów wody. Do przygotowania herbatki z mniszka wystarczy zalać wodą zmiażdżony korzeń mniszka lekarskiego i zostawić do zaparzenia na dziesięć minut. Możesz pić trzy filiżanki dziennie tej herbaty przed posiłkami. Oto kilka naturalnych ziół i warzyw, które pomogą Ci naturalnie schudnąć, a do tego jest to bardzo proste i łatwe w przygotowaniu. Niektórzy powinni uważać z imbirem i cynamonem, ponieważ ich spożywanie może powodować dyskomfort w żołądku, trudności z trawieniem i gazy. Poza tym powinny ich unikać osoby cierpiące na nadciśnienie oraz kobiety w ciąży i karmiące. Czy wiedziałeś wcześniej, że te rośliny pomogą Ci się pozbyć tłuszczu z brzucha? Dzięki za obejrzenie, lajkujcie, komentujcie i koniecznie subskrybujcie Projekt Natura, żeby odkryć jeszcze więcej domowych, prostych i tanich sposobów na zdrowie. Pozdrawiam!